Nożnej. Anna Paruzel-Zając, doświadczony psycholog. Pani Anna będzie walczyć z numerem piątym. Niestety dzisiaj nie mogła być z nami, rozchorowała się, prosiła, żeby przeprosić. Szósteczka, Bogdan Janikowski, doświadczony menadżer, przedsiębiorca, społecznik. Zapraszamy, panie Bogdanie. Siódemka, Marcin Szemla, specjalista, menadżer gospodarki odpadami. I tutaj ósemeczka zamyka listę, Aleksander Reroń, tegoroczny maturzysta, uczeń pierwszego L O, przyszły pilot. Brawa dla niego. <laughs> Brawa dla nich. Chwila dla fotoreporterów, znowu musicie zrobić tam gimnastykę. Zapraszam do góry.
Czyli jesteśmy dwójeczką.
Wielkie brawa dla nich. Wygrywamy. Proszę, proszę.
Wszystkie liczby są tutaj dobre. Ja tą dwójkę to trochę taką prywatę zrobiłem, bo ja mam dwójkę w moim okręgu do sejmiku, także pamiętajcie, wszystkie są dobre.
Zatem, zatem teraz okręg numer trzy. Poczekajcie, poczekajcie. Już będziemy ich tutaj. Listę otwiera pan Damian Świderski, radny Rady Miejskiej, inspektor w Rejonowym Przedsiębiorstwie Wodociągów i Kanalizacji w Zawierciu. Zapraszamy. Aneta Grzegorczyk, ratownik pogotowia ratunkowego w Zawierciu, wychowawca w zakładzie poprawczym i schronisku dla nieletnich, wieloletnia społeczniczka. Z numerem trzy Mariusz Pietrkiewicz, projektant sieci energetycznych, strażak O S P Blanowice, społecznik. Magdalena Floriańska, specjalistka w Agencji Rozwoju Zawiercia, doświadczona księgowa, społecznik. Magda nie mogła z nami być dzisiaj. Jarosław Janus, specjalista od efektów specjalnych i imprez artystycznych.
Witamy Cię.
Witamy, witamy, zapraszamy. Andrzej Dąbkowski, specjalista, przedsiębiorca działający w obszarze O Z E. Marta Leśniak-Kurzok, twórczyni ludowa, działa w, w Jurajskich Aniołach. Sama jest aniołem, potwierdzam. Bogusław Radkowski, hutnik, związkowiec, społecznik. I z dziewiąteczką.
Idę.
Aniu, chcesz przedstawić dziewiątkę?
Tak, to jest wyjątkowa osoba. Słuchajcie, ja nie wiem, czy wszyscy wiecie, ja już to wiem, ale przyznam się, że w pewnym momencie nie wiedziałam. Weronika, zapraszam Cię do nas.
Weronika Grabowska.
Tak. Chcę... A, cudownie. Powiem Wam, jeżeli jeszcze tego nie wiecie, że są takie osoby w Zawierciu, które Ma, mieszkając w mieszkaniu w bloku, jeden pokój przeznaczyły na szpital i to jest właśnie Weronika. Ona przeznaczyła, ma mieszkanie w bloku, ma czteroletniego Gabrysia synka, a jeden pokój w tym swoim mieszkanku przeznaczyła dla zwierząt. I ona te zwierzęta leczy, sprowadza z całej okolicy, z całego powiatu. Nikt ją o to nie prosił, nikt jej za to nie płaci. Ona to robi, bo kocha
Zwierzaki.
Kocha je. I ona jest wyjątkowa. Tak jak na pierwszym spotkaniu mnie wzruszyła, tak wierzcie, że takim kluczem wybieraliśmy tych ludzi. Oni nie są z żadnego klucza partyjnego, to są ludzie, którzy chcą coś zrobić, którzy mają w sercu miłość do tego miejsca, w którym jesteśmy. I Weronika jest taka. Może damy im chwilę, jak już skończymy, chociaż dwie minutki, żeby w trójkę, bo to są osoby, dziewiętnaście lat patrzę na Olka, na Konrada, to są osoby, dla których my to właśnie robimy. To dla nich i oni, mimo tego, że teraz Olek zdaje maturę, tak Olku? W maju. To on podjął wyzwanie, przyszedł i powiedział tak, bo to jest moje miejsce, ja chcę tutaj być później. Ogromny szacun dla nich wszystkich, kochani, oni są wszyscy wspaniali, wierzcie mi, naprawdę cudowna drużyna. Idziemy do zdjęcia.
Ale bijemy brawo. Wielkie brawa dla nich. Dziękujemy również Konradowi. Ja dla fotoreporterów.
No i tutaj musimy trójkę zrobić, kochani.
Trójki są najlepsze. <laughs>
A, trójeczkę.
To jest numer okręgu, żeby była jasność.
Nie.
Powtórzmy to w wyborach do Sejmiku Śląskiego. Z okręgu numer siedem. Z miejsca numer dwa Mirosław Mazur.
Jak zawsze Mirek na dwójce. <laughs> Dziękujemy wam bardzo. Czyli słuchajcie, zgodnie z obietnicą chcemy, żeby młodzi nam coś powiedzieli, dlaczego startują.
Weronika, zostań.
Zapraszamy was.
Weronika, zostań.
Weroniczka, zostań. Daję wam. Konrad, Olku.
Teraz wy. Budujemy Zawiercie, nowe Zawiercie dla was. To miasto, w którym to wam w przyszłości przyjdzie żyć, to wy będziecie je rozwijać, budować. Tak naprawdę wiem o Dani, że ona kandyduje dlatego, żeby to wam tu żyło się najlepiej. A wy dlaczego zdecydowaliście się na ten ruch?
Szanowni Państwo, bardzo dziękujemy. My młodzi chcemy rozmawiać, bo to rozmowa rozwiązuje ludzkie problemy. My młodzi chcemy stworzyć miasto dla każdego, a przede wszystkim dla tych młodych, bo to do nas należy przyszłość. I Szanowni Państwo, muszę skorzystać z tej możliwości i powiedzieć, że nasza obecność tutaj, nas wszystkich, to jest swoisty dowód na wiarę w drugiego człowieka i poświęcenia dla tego drugiego człowieka. Nośmy tę naszą wiarę w sercu i siódmego kwietnia, słowo refren, co zrobimy? Wygramy, tak jest? Dziękuję bardzo.
To było, prawda?
Dzień dobry Państwu. Mnie tutaj przywiodła miłość do zwierząt, ponieważ chciałabym zmienić coś w tym mieście dla tych, tych, którzy głosu po prostu nie mają. Chciałabym być ich głosem i to jest moje największe marzenie, a na szczęście otaczam się tutaj samymi zwierzolubami, także mam nadzieję, że, że nam się wspólnie uda zrobić coś dobrego dla tych właśnie, którzy głosu nie mają. No i co? No i wygramy. <laughs>
Wielkie brawa.
Szanowni Państwo, zdecydowałem się kandydować, aby, tak jak pani Ania mówiła, zostać w tym mieście. My młodzi chcemy tu być. My nie chcemy opuszczać tego miasta, bo je bardzo kochamy. My młodzi chcemy wyjść do wszystkich mieszkańców z takimi inicjatywami, aby miasto było atrakcyjne dla młodych ludzi, szczególnie dla młodych ludzi, jak i dla wszystkich, którzy chcą tu żyć. Niech nasze miasto będzie wspólne dla nas wszystkich i niech nas łączy, a nie dzieli. Wierzę, że zwyciężymy.
Słuchajcie, profesjonaliści, naprawdę profesjonaliści. Dziękujemy Was bardzo.
Dziękujemy również.
Dziękujemy serdecznie.
Oczywiście Mirka zabrakło, ale pamiętajcie, Mirek Mazur numer dwa do sejmiku. Powtarzam to po raz kolejny. Nie, nie, nie.
Mamy teraz przyjemność przedstawić radnych do Rady Powiatu Zawierciańskiego, a pomoże nam w tym pan Jarosław Kleszczewski. Zapraszamy szefa powiatowych struktur P O.
Szanowni Państwo, ja chciałbym bardzo przedstawić liderkę listy radnych do powiatu zawierciańskiego, Teresę Muchę-Kopiel, obecną radną Rady Powiatu. I myślę, że ona najlepiej zna tych, którzy startują, i ona kilka, kilka zdań na ich temat Państwu powie, zaprezentuje te osoby. Myślę, że będą równie mocne jak te do miasta.
Witam Państwa, witam Państwa bardzo serdecznie.
Zapraszamy Państwa tutaj do nas.
Nasza lista jest, myślę, że listą opatrzoną ludźmi społecznie, społecznie działającymi. Nie będę przy każdym nazwisku mówiła, że jest społecznikiem, bo każdy z nas, który jest na tej liście, jest tym społecznikiem. Jest działaczem, część z nas jest samorządowcami. W każdym bądź razie chcemy zmian nie tylko dla Zawiercia, ale chcemy zmian dla powiatu. Chcemy, byśmy, tak jak tu było powiedziane, chcemy, żebyśmy wygrali i żebyśmy mogli wspólnie powiat z gminą Zawiercie wspólnie działać i wspólnie tworzyć nową rzeczywistość. Wygraliśmy piętnastego października, to dało nam taki, takie światło, taki promień radości, który mam nadzieję, że się rozkrzewi tu na te działania samorządowe. A teraz przedstawię Państwu naszą listę z Zawiercia. Listę otwieram ja.
Mogę powiedzieć o sobie, że jestem samorządowcem.
Już ja dwa zdania powiem. Była wiceprezydent, obecnie szefowa Komisji Rewizyjnej w Radzie Powiatu, wieloletni samorządowiec, przedsiębiorca i osoba ze wszechmiar pracowita, skuteczna i myślę, że sprawdzona już w wielu bojach i myślę, że świetnie będzie przewodniczyć tej liście.
Bardzo dziękuję za te miłe słowa. Dodam jeszcze, że od kilkunastu lat prowadzę Fundację Warto Żyć, którą założyłam i która jest dla, która jest dla mnie bardzo takim ważnym elementem mojego życia. Miejsce numer dwa, tak jak tu ja, Mirek powiedział, bardzo ważne, jak Ania mówi, Małgorzata Machura, samorządowiec, urzędnik państwowy, pracuje w pracownikami i tak jak wszyscy tu powiedziałam, społecznik, do której można się zawsze zwrócić i która zawsze pomoże. Miejsce numer trzy, pan Witold Birim, zapraszam. Przed chwilą był, na pewno zaraz, zaraz dołączy. Tak jak już został wcześniej przedstawiony, pan prezydent, pan wiceprezydent przez dwie kadencje, działacz społeczny, działacz pozarządowy, człowiek warty polecenia. Miejsce numer cztery, pan Paweł Chmura, nauczyciel, społecznik, były dyrektor szkoły, dyrektor liceum. Zapraszam. Miejsce numer pięć, pa-, pani Ewelina Kłek-Mucha, przedsiębiorca, działaczka, no i też społecznik. Miejsce numer sześć, pan Marcin Gruszczyński, prawnik i osoba, z którą mieliśmy przyjemność i ja, i Ania, i Mirek, którzy współpracowaliśmy, pełniąc rolę prezydentów, wiceprezydentów w Urzędzie Miasta. Także mam nadzieję, że będziemy dalej działać wspólnie. Miejsce numer siedem, pani Aniceta Książek-Słomka, lekarz, ale tak jak i w innych <laughs> listach, lekarz jest na dyżurze, nie ma jej wśród nas, ale to też działacz samorządowy, też była radna w powiecie. Miejsce numer osiem, pani Aneta Śliwa-Dziewińska, pedagog. Zapraszam Anetę. Pedagog, pedagog, osoba bardzo waleczna. Mieliśmy problem z poradnią psychologiczno-pedagogiczną. To jest osoba, która bardzo walczyła i mam nadzieję, że działając w samorządzie dalej będzie potrafiła tą swoją energię i siłę do walki przekuć na, na to, by może powstała z powrotem poradnia psychologiczno-pedagogiczna w tym miejscu, w którym była.
Miejmy nadzieję. Miejsce numer dziewięć, pani Magdalena Pająk-Montej, lekarz i też jej nie ma. <laughs> Także też jest na dyżurze, więc niech nas leczą i niech dbają o nas. Miejsce numer dziesięć, pani Wioletta Brodzińska. Informatyk, społecznik, osoba, która, do której się można zawsze ze wszystkim zgłosić i zawsze osoba, człowiek orkiestra, która zawsze pomoże. I miejsce y, ostatnie, ostatni będą pierwszymi, pan Andrzej Kręgiel, woprowiec, społecznik, działacz, przed chwilą był, przeprasza, że no, tak jak lekarze są na dyżurach, on musiał jechać na swój dyżur. Też wcześniej samorządowiec, radny w mieście, więc mam nadzieję, że to też siła, która pomoże nam wszystkim zwyciężyć. Bardzo dziękuję i polecam wszystkich bardzo serdecznie.
Zróbmy to zdjęcie profesjonalnie. Wejdźcie wyżej, będzie ładniej. Mirek tu pięknie zanimuje całą sytuację. Aniu, dołącz do nas. Może ja wezmę ten mikrofon. Nie zmieścicie się. <laughs> Zaraz zakończymy i będzie taki moment do, na fotografię przeróżne.
Chodźcie do nas! Chodźcie!
Brawa dla nich. Brawa dla nich, żeby było im raźniej, żwawiej. Tak, żywo.